Cześć moi drodzy! Z tej strony Hanna Kowalczyk, witam Was na moim kanale o interpretacji snów. Dziś zagłębimy się w tajemniczy świat snów i spróbujemy odkryć, co kryje się za ich symboliką i znaczeniem. Jeśli fascynuje Was, co oznaczają Wasze sny i jak wpływają na naszą codzienność, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka pełnego ciekawych interpretacji i porad. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego snu.
Jeśli śniłeś o mężczyźnie z dzieckiem, to z całą odpowiedzialnością podejmij się interpretacji tego, o czym marzy. Marzyciele twierdzą, że takie wątki nie są daremne, a wszystko, co przewidują, zwykle się spełnia. Dlatego przypomnij sobie wszystkie niuanse widoczne we śnie, uzbrój się w kilku tłumaczy i rozwikłaj, co przepowiada wizja. Interpretacje Millera. Jak skłonny jest wierzyć marzyciel Miller, mężczyzna widziany we śnie z dzieckiem jest rodzajem sygnału, że czekasz na zmiany. Na przykład jeśli widzisz we śnie, że leżysz w łóżku z facetem, a między wami leży dziecko, oznacza to wkrótce małżeństwo i narodziny własnego dziecka. Ale wyśniony bezdomny z małym szmaciarzem oznacza niepohamowaną tęsknotę śniącego za nieprzyjemnymi i niebezpiecznymi osobowościami. To może być bardzo niebezpieczne, ostrzega tłumacz. Kto był bohaterem snu? Ważnym czynnikiem w interpretacji snu o mężczyźnie z dzieckiem jest fakt, kto dokładnie był podmiotem widzianym we śnie. Tutaj na przykład takie opcje: były mąż i między wami jest powściągliwość, która ci przeszkadza, czarujący nieznajomy pragniesz nierozpoznanej rozrywki, wojsko bądź ostrożny na drodze, zwłaszcza jeśli dziecko było mężczyzną, przyjaciel, niespodziewane wiadomości. O tej osobie, kolega, czeka cię owocna współpraca, a w konsekwencji dobre zarobki, szef, wzrost pozycji lub wynagrodzenia. Poród mężczyzny, zwiastun nowych pomysłów i znajomości. Jeśli widziałeś mężczyznę, który urodził dziecko, możesz liczyć na oświetlenie doskonałego pomysłu, mówi Eastern Dreambook. Widzieć we śnie, jak przedstawiciel silnej połowy ludzkości rodzi znak, że będziesz w stanie znaleźć wyjście z sytuacji bez wyjścia. A oto, co przepowiada sen, w którym twój kochanek urodził, zgodnie z wizją marzyciela Frioda. Jeśli urodził dziewczynkę, znajdziesz nowe sposoby na zaspokojenie swoich pragnień seksualnych i partnera, a jeśli śniłeś o ciąży z chłopcem i jego późniejszych narodzinach, może to zapowiadać narodziny nowego związku. Ulubiona osoba jako symbol zmian w przeznaczeniu. Jeśli śniłeś o narodzinach swojego dziecka, to oto, o czym marzy, zgodnie z wersją cygańskiego tłumacza. Zobacz, że blisko ciebie jest ulubiony mężczyzna z dzieckiem, a następnie zwróć uwagę na to, kto dokładnie, z chłopcem, na radosne zmartwienia, z dziewczyną na niesamowite zmiany. A jeśli marzyłeś, że ukochany prosi tylko o urodzenie syna lub córki, to jest to symbol poważnych zmian związanych ze statusem rodziny. Nieznajomy z dzieckiem, od radości do pułapek. Jeśli we śnie widzisz obcego mężczyznę z dzieckiem, które trzyma w ramionach, to przypomnij sobie, co z nim zrobił, zaleca marzyciel.
Medei bawił się z nim do radości, skarcił do przestępstwa, nakarmiony, trzymając go w ramionach do zysku. I zgodnie z wersją Modern Dreamer, interpretując, co śnić sen, w którym mężczyzna z dzieckiem gra w piłkę nożną, jest to znak rychłej znajomości z mężczyzną, który stanie się małżonkiem. Widzieć, że nieznajomy trzyma w ramionach dziecko, które ukradł. Uważaj, aby nie dać się nabrać na sztuczki konkurencji. Żonaty mężczyzna z dzieckiem lub dbaj o związek. Żonaty facet widzi we śnie obok siebie chłopca, symbol szczęścia rodzinnego i silnych relacji z żoną. I tutaj, do tego, co marzy, że przeganiasz malucha, powinieneś wystrzegać się konfliktów rodzinnych, mogą one prowadzić do rozwodu, mówi marzyciel Longą. Dziewczyna z dzieckiem, kobieta z dzieckiem, zabawa z dzieckiem udostępnij. Autor Inga Archangielska. Ostatnie komentarze. 14 marca 2024 roku. Aleksej, dzień dobry. W moim śnie chłopiec mojej byłej żony jest bawiony przez jej nowego męża. Co to znaczy? 15. Akt 2021 Loule miałam dziś sen o moim kochanku, z którym nie spotykaliśmy się od około pół roku, był między nami rozdźwięk, z jego synem. Jego syn ma dziś 13 lat, a we śnie ma około 7 lat. Jesteśmy w jakimś domku, oni schodzą po jasnych schodach, chyba drewnianych, a ja pędzę za nimi i nie mogę ich dogonić. Zniknęli. Potem rozmawiam z jego asystentką, która mówi, że zasugerował, abyśmy my i inna kobieta spotkali się z nim. Oboje ją znamy i oboje mówimy, że jej nie lubimy i nie powiemy jej o jego propozycji spotkania z naszą czwórką. Czy możesz mi powiedzieć, co to może oznaczać? 10. June 2021 Zerine, witam. Śnił mi się dziś dziwny mężczyzna i jego dziecko w jego ramionach, potem ta dziewczynka była u mnie, opiekowałam się nią i karmiłam. A mężczyzna zniknął, potem się pojawił, nie pamiętam dalej. Co to może oznaczać? Powiedz mi proszę, z góry dziękuję. 10. Jan, 2021 Irina. Para moich przyjaciół postanowiła przedstawić mnie mężczyźnie z chłopcem. 14 czerwca 2020 roku Suriam. W przeddzień randki śnił mi się mężczyzna, z którym miałem się spotkać. Mężczyzna śnił we śnie z dzieckiem w ramionach. To był chłopiec, przyszedł poprosić mnie o rękę, a ja przedstawiałam go mojej mamie, ale on miał w ramionach małego chłopca. Poprosiłam go, żeby dał mi to dziecko. Potem poszliśmy na spacer i niedaleko mojego bloku był namiot z chorymi ludźmi. Co to znaczy, proszę, powiedz mi. 20 marca 2018 roku Nina, dzień dobry. Śniłem mężczyznę, który zostawił w moim domu swojego syna, około 5 lat, aby bawić się z moim dzieckiem, ale to dziecko leżało w łóżeczku i natychmiast zasnęło. Ojciec dał swoje rzeczy i poprosił o herbatę. Kiedy robiłem herbatę, napełnił talerz słodyczami, które zdecydowanie nie były czekoladą i obudziłem się. Często śnię o dzieciach, najczęściej niemowlętach i bardzo je kocham w moich snach.
Raz śniło mi się, że podróżowałam łodzią przez tunel i spotkałam dziewczynkę w wieku około 11 lat, która powiedziała: zabierz mnie. Obudziłam się z uczuciem, że powinnam ją adoptować. Co to może znaczyć? Dziękuję. 19 marca 2018 roku Anna śnił mi się facet, którego lubię, z małą dziewczynką w wieku około 3 lat na rękach. Szli ulicą. A ja patrzyłam na nich z okna mojego mieszkania. Co to może oznaczać? 9 Dec 2017 Olia miałem sen o młodym, przystojnym mężczyźnie z synem w wieku około 7 lat, bardzo podobnym do mojego taty. Okazało się, że mężczyzna jest moim tajemniczym wielbicielem, dawał mi oznaki uwagi, było to dla mnie bardzo przyjemne, a ja trzymałam syna za rękę i rozmawiałam z nim. 7 Akt 2017 Elejne dzień dobry śniło mi się, że spotkałam mężczyznę, który ma syna około 10 lat. Było mi z nim bardzo dobrze. P. S. Jestem rozwiedziona. 2. Ak 2017 Lara śniło mi się, że jestem żoną młodego przystojnego mężczyzny, który ma dwie dzieci, syna i córkę w wieku poniżej 10 lat, ich mama zmarła. Czuję się tam dobrze, ale boję się. Mężczyzna próbuje mnie namówić, żebym z nimi została. Mam tam piękny pokój z dostępem do łąki z kwiatami. Powiedz coś, Chan Teresa. Najnowsza księga snów. Dekodowanie i interpretacja 20 tysięcy snów. Wydawca Ripple Classic, 2011 rok. 1200 centów ISBN 978-5-386 02 227-3 Mejroulow, Leopold Kaligor. Sny i symbole. Wydawca Instytut Ogólnych Studiów Humanistycznych, 2010 rok. 360 centów ISBN 978-5-88 230-269-5 Kraus Claire. A Dream Book for Women. Wydawca Ast Press, 2016 rok. 320 centów ISBN 978-5-17 09 37 00 4 Ronnie Temescal. The Mayan Dream Book. Wydawca Azbuka, 2010 rok, 224 centów. ISBN 978-5 99 85 09 80-3.